Siemano. Dzisiaj kończę, wstawiam do garażu i do marca finito. Mamy 28 listopada. Ale nie w tym rzecz. Ciekawostkę chcę Wam pokazać. Otóż mianowicie taką. Te trzy motocykle, cztery w zasadzie, bo jeszcze jest CB500. Te trzy motocykle wystawiliśmy na sprzedaż. No wiadomo, no po nauce jazdy, no to nie są to igły, ale co chcę Wam pokazać? Otóż to są w ogóle zimniutkie, wyciągnięte świeżo z garażu. Jest w tej chwili -1 w Poznaniu. No nie będę tam udowadniał. Nie mam nic do <laughs> udowodnienia, a no generalnie są zimne. Przebieg. Uwaga. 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 112, 144. Stoi, no już 3 tygodnie. No. Teraz trochę zakurzy na biało. No bo wiadomo, że para wodna zaraz się będzie tutaj uwalniała. Nie będę go przegazowywał. No ale generalnie proszę bardzo. O, i zaczyna lecieć. Zresztą jak się nagrzeją, to jest ok. 112, 144. Tu jest ta sama sytuacja. Tu jest ta sama sytuacja. 102 prawie tysiące. Też stał tak długo. No to akumulator, wiadomo, no to tam akurat nie jest... Gdyby był zdechnięty akumulator, no to by po prostu nie odpalił, ale chodzi o to, że 100 tysięcy przebiegu no, nie są wypolerowane, nie są dokładnie wyczyszczone, no kolektory widać, wszystko. No to tak jak jeździły, tylko opłukane. Także tu żadnej ściemy nie ma. I kurde, i chodzą. Żadnego remontu. Tu jeszcze jest, ten ma mniejszy przebieg, ten ma 56, to nie będę go odpalał, co to za przebieg. Żadnego remontu, naprawy, poważne naprawy to były sprzęgła wymieniane po mniej więcej 60 tysiącach. To sprzęgła, no ale to jest chyba oczywiste. Czyli mniej więcej 60 tysięcy były sprzęgła, 60, 60, między 60 a 70, o tak. Ten chyba nawet miał później, miał jakoś 75. Mu sprzęgło się skończyło. Z takich rzeczy, które uległy awarii przez ten czas, ale nie w wyniku wywrotek, tylko po prostu no, zużyły się, to była rzecz, która tutaj w MTK-ach jest słabym punktem, czyli o przełącznik kierunkowskazów.
Trzeba przytrzymać, żeby działał. Także te przełączniki to jest rzecz, która przy około 100 tysiącach kilometrów przebiegu potrafi się zużyć. To działa, ale to nie jest przyjemne działanie. Takie tutaj ten był chyba wymieniany, także ten tu działa bardzo dobrze. Aha, no i tutaj się wiązki się uszkadzają, ale to jest związane z nauką jazdy. Czyli tutaj ten peszelek z kablami w środku, przez to, że tą kierownicą się bez przerwy prawo, lewo, prawo, lewo, temperatura, czyli nagrzany cały czas silnik, te przewody się robią coraz twardsze, starzeją się i po prostu w środku potrafi tam jakiś przewód od czasami jakiegoś kierunkowskazu, od jakiejś lampy, coś tam po prostu się czasami zdarzy, że trzeba robić bypass, tam lutować, szukać, który jest uszkodzony. Także to w zasadzie jedyne słabe punkty MT-ków, bo cała reszta no to po prostu... A no, od nowości jeżdżą, od pierwszego kilometra są na nauce jazdy. Jak wyjechały z salonu i 100 tysięcy, kontrola zaworów, która była robiona na początku tego sezonu, no czyli tam miały przebiegu po 90 powiedzmy, to kontrola luzów zaworowych, zresztą już któraś robiona, nominał obu. Nie pamiętam, no nie, we wszystkich, w żadnym nie były regulowane zawory, nie trzeba było. Także miód malina. Jeżeli chodzi o przebieg, gdyby były użytkowane przez, wiadomo, tam jednego, dwóch, trzech kierowców, ale no nie na nauce jazdy, czyli nie leżałyby co chwilę, no to po prostu by lepiej wyglądały, ale silnikowo naprawdę to są, kurde, perfekcyjne silniki, jeżeli chodzi o wykonanie. One pewnie są coraz gorsze, jak to wszystko na świecie, ale tutaj w MT07 to jest ogień. Taka. Krótki filmik na zapchaj dziurę zimową. Dobra, gaszę.